Dzień dobry, minęła piętnasta trzydzieści, czas na pierwsze dziś wydanie naszego serwisu informacyjnego Kurier Opolski Flash. Dominika Merta, zapraszam. W Brzezinach w powiecie nyskim rozszczelnił się wał. Na miejscu pracują żołnierze i mieszkańcy. Na miejscu jest Wiktoria Katus. Na ile poważna jest tam teraz sytuacja?
Po raz kolejny mieszkańcy miejscowości, które zagrożone są zalaniem, udowadniają, że biorą sprawy w swoje ręce i nie dadzą się żywiołowi. My jesteśmy teraz w Brzezinach, to jest powiat nyski, to jest mała wieś, ale proszę zobaczyć, tutaj, kiedy tylko przyszła informacja, że pękły wał, że tutaj jest niebezpieczeństwo, że woda może ponownie zalać tą miejscowość, tutaj mieszkańcy się zebrali, tutaj cały czas przyjeżdżają mieszkańcy w samochodach, na traktorach, cały czas dowożą piasek na wały, a my właśnie podejdźmy, porozmawiajmy z tymi mieszkańcami, jak dla nich wygląda tutaj ta sytuacja. Tutaj właśnie jedna z mieszkanek tej miejscowości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się tutaj dzieje? Wiemy, że pękły wały, wszystkie ręce na pokład.
To znaczy jeszcze nie pękły. One już y, przeciekają, rozmakają, chwieją się, zalewa Brzezinę od strony y, Sidziny. My tam mamy żwirownię, już żwirownia jest pełna, wylała. My musimy ratować swoją wioskę, tak jak to robimy od soboty.
Czyli tutaj już się zmagacie z żywiołem od dłuższego czasu.
Tak, tak, od soboty już walczymy. Najpierw z rzeką, teraz z następną rzeką, najpierw ze swoją, teraz z Nysą. Musimy sobie dać radę, pomagamy jedni drugim i wszystkie ręce na pokład.
A jak szybko od tej informacji, że tutaj może was zalać, tutaj się zebrali mieszkańcy?
O, bardzo szybko. To jest chwila. My mamy swoją wiązkową, y, y, takie na Messengera, swoją grupę. Pani sołtys od razu nam pisze. My jesteśmy tu wszyscy. I od razu idziemy.
Dziękuję pani bardzo i faktycznie widać tutaj, że wszystkie ręce na pokład, mieszkańców cały czas jest coraz więcej.
Jedni drugim podajemy informację.
Są tutaj mieszkańcy, jest straż pożarna. O, dzień dobry.
Ja jestem całkiem z innej wioski. Mi nic, mi nic nie zagraża.
A i tak pan tutaj jest.
Ale nie wolno patrzeć na krzywdę ludzką. Taka prawda.
I to jest właśnie ten przykład tego, jak wszyscy sobie nawzajem pomagają. Jest tu straż pożarna, są tutaj żołnierze, są tutaj zwykli mieszkańcy, którzy wzięli sprawy w swoje ręce, ponieważ grozi im tutaj zalanie. Proszę zobaczyć, ile tej wody w tej miejscowości już jest. Tutaj tak naprawdę cały czas stoi woda. My zostajemy tutaj, śledzimy to, co tutaj się dzieje. Tutaj cały czas też latają helikoptery. Wiemy, że są żołnierze. Sprawa jest tutaj naprawdę poważna. No i trzymamy kciuki za tych mieszkańców, żeby po prostu udało im się ocalić swoją miejscowość i swoje zdrowie oraz majątek.
Wielka woda dotarła do Lewina Brzeskiego. Miasto zostało odcięte od świata. Od wczorajszego wieczora nie zalało tylko rynku. Sytuacja jest bardzo dynamiczna. Dziś przed południem przy pomocy wojska rozpoczęła się ewakuacja mieszkańców.
Od wczoraj nie ma już prądu w ogóle, także większość urządzeń w ogóle nie działa. Nie wiadomo jeszcze, jak długo będzie gaz, woda, dlatego trzeba było podjąć decyzję, żeby się ewakuować.
Szybko to poszło, przepłynęliśmy bardzo, y, bardzo zgrabnie, że tak powiem. Ale jest tam parę osób, które po prostu jeszcze czeka, nie? Jestem, y, do rynku jest y, bardzo jakby przeprowadzonych mało tych y, przepraw. Y, po prostu no, trzeba, trzeba czekać.
Wszystko zależy tak naprawdę moim zdaniem od, od Nysy, co się zadzieje w zbior- na zbiorniku na Nysie. Czy oni tam będą zwiększać przepływ, czy nie. Miejmy nadzieję, że pogoda taka, jaka tutaj w całym regionie tej części Europy jest obecnie, się utrzyma. Jeżeli się nie pogorszy się, to i nie będzie ta większa ilość wody napływać z innych miejsc, że będzie to schodzić. No, taką mamy nadzieję wszyscy.
Cały czas się woda podnosi. Nie wiadomo tylko, jak bardzo się jeszcze podniesie, ale tak jak obserwowaliśmy z mieszkania, to cały czas jeszcze póki co się podnosi. Niewiele, po parę centymetrów, ale, ale idzie do góry.
Z kolei w Brzegu sytuacja jest rozwojowa. Trwa drugi dzień walki o to, aby woda nie wdarła się do miasta. Na ten moment przy moście na Odrze znajduje się sztab kryzysowy, jednak w przypadku, gdy poziom rzeki będzie wzrastał, most zostanie zamknięty.
Drugi dzień intensywnej obrony miasta przed wodą. W tym momencie no, trudno mi jest powiedzieć, jak to będzie wyglądać, ponieważ no, nie ma straży pożarnej, która w tam wczoraj przejęła dowodzenie, jeśli chodzi o akcje zabezpieczające. Kiedy zdobędą informację, czy dalej miasto to organizuje, to musimy sami ustalić, które punkty są trudne. Mamy rozeznanie, tam przekierujemy siły. Na razie tutaj mamy przy ulicy Jagiełły, przy moście mamy sztab, żeby koordynować pracę. Sytuacja jest rozwojowa, ale stabilna i nic nagłego tutaj się nie dzieje. Teraz będziemy bardziej walczyć z podtopieniami. Fala, która już częściowo przyszła z Nysy Kłodzkiej, nałoży się potem druga fala z Opola, Odrą i to spowoduje, że wydłuży nam się czas wysokiej wody w brzegu, co spowoduje podtopienia, ponieważ wody gruntowe przesiąkają, cofka z burzówek i z tym będziemy tutaj walczyć.
Uratowali miasto przez społeczne nieposłuszeństwo. Wbrew zakazom zbliżania się do rzeki, mieszkańcy zakasali rękawy i do późnych godzin nocnych sypali piasek do worków, zabezpieczając wał. Tę bitwę o Nysę wygrali mieszkańcy. Przez całą noc ich pracę śledziła Hanna Honisz, a to jej relacja.
Dramatyczna walka z czasem i z żywiołem, który niepostrzeżenie wkrada się do centrum miasta. Od ulicy Wyspiańskiego wał został uszkodzony i teraz pół tysiąca żołnierzy oraz strażaków walczy o jego umocnienie. Nie są jednak w tym wszystkim sami, ponieważ spontaniczna akcja mieszkańców, pytałam, kiedy to się stało, mniej więcej godzinę, dwie godziny temu na Facebooku pojawiła się informacja, że trzeba ratować Nysę przed zalaniem, więc mieszkańcy Nysy, starsi, młodsi, kobiety, mężczyźni, ochoczo tutaj szybko przybiegli i naprawdę uwijają się jak w ukropie. Dowożony jest piasek, mieszkańcy poprzynosili także swoje łopaty. Piasek ładują do worków, worki są zawiązywane, kobiety szybko właśnie ucinają kawałki sznurków i pomagają w wiązaniu. Pomagają również także w pakowaniu tego piasku do worków. Następnie te worki z piaskiem pakowane są na samochody, także prywatne samochody mieszkańców, którzy zaoferowali właśnie taką pomoc, a następnie są przewożone przez ten most na drugą stronę i właśnie dowożone do tego miejsca, gdzie doszło do uszkodzenia wału. Walka jest dramatyczna, ponieważ mieszkańcy Nysy mają doświadczenie z poprzednich powodzi, że miasto, jeżeli ten wał zostanie przerwany, może zostać bardzo szybko zalany. Przyjdzie kilkumetrowa fala i naprawdę nie będzie można nic ocalić, zwłaszcza z centrum, ponieważ to właśnie po tamtej stronie, tej bliżej centrum, ten wał jest uszkodzony. Tutaj akcja jest tak szybko, że nawet nie mam serca pytać właśnie dlaczego przyszli, ponieważ wszyscy walczą z czasem i walczą z żywiołem po to, żeby Nysa kolejny raz nie ucierpiała z powodu powodzi i kolejny raz nie musiała odbudowywać się ze zgliszczy.
Tak zacięta walka o miasto wyglądała nocą. Akcja zakończona sukcesem, woda w Nysie opada. Trwa czyszczenie i liczenie strat.
Mieszkańcy Nysy uratowali miasto i to jest cudowne, naprawdę chylę czoła. Świetna robota, potem dzieła dopełniły służby państwowe, śmigłowce, które w nocy, okazało się, że można latać w nocy, bo też mieliśmy na początku informację, że tylko w dzień, natomiast interwencja ministra, szefa M S W I A Tomasza Siemoniaka spowodowała, że i, i premiera Kosiniaka-Kamysza, że śmigłowce nocne u nas zaczęły pracować i to, i to sprawiło, że jesteśmy teraz bezpieczni. To miejsce, które było ogromnym ryzykiem, to, które spowodowało, że ogłosiłem ewakuację całego miasta, jest już zabezpieczone. I to jest najlepsza informacja. Zrzut wody z jeź-, tamy jeziora jest obniżony do poziomu sześćset metrów sześciennych na sekundę. Z tysiąca wczoraj było osiemset, dzisiaj jest sześćset, także jeszcze pogoda, słońce, które wyszło, sprawia, że gdzieś tam ta ulga jest i takie poczucie, że, że udało się ratować miasto.
Szpital nie działa, to wszyscy wiemy, natomiast no, nie możemy pozbawić dostępu do podstawowej opieki zdrowotnej naszych mieszkańców. W tej chwili na ulicy Ujejskiego, w budynkach naszej zaprzyjaźnionej uczelni wyższej P A N S, tam jest zlokalizowany tak zwany punkt medyczny, tak zwany quasi-S O R. Mamy tam naszych ratowników medycznych ze sprzętem, z lekarzami i tam można się zgłaszać, jeżeli jest potrzeba uzyskać taką podstawową opiekę zdrowotną.
Najgorsze już za nami, mówią włodarze z powiatu głubczyckiego, gdzie obecnie mieszkańcy zmagają się ze skutkami niedzielnej powodzi. Najgorsza sytuacja panuje we wsi Boboluszki, gdzie woda nieustannie zalewa posesje.
No obecnie jest dużo lepiej niż było. Tak naprawdę woda odkrywa ten tragiczny obraz tego, co zostało w tych naszych zalanych miejscowościach. E, jeszcze woda nie wróciła do koryta w miejscowości Boboluszki. Tam ciągle mieszkańcy kilkunastu domów nie mogą wejść do swoich posesji, żeby sprzątać, dlatego że ta woda tam stoi. Mamy przerwany wał w Boboluszkach i woda, która jest z drugiej strony wału, z drugiej strony rzeki, ze strony czeskiej cały czas napływa do Boboluszek, w związku z tym ta woda się utrzymuje.
Woda przyszła niespodziewanie, nie? Zaczęła się tam od wału i moment już była w domu. No, już my uciekali.
A jak dzisiaj wygląda sytuacja na miejscu?
No dzisiaj no wygląda no groźnie po prostu. Wszystko zalane. Ratujemy co możemy, ale nie idzie wszystkiego uratować. Dużo idzie do wyrzucenia. Wszystko prawie.
Musimy sobie radzić. Na szczęście ta solidarność sąsiedzka tutaj dobrze, dobrze działa. No, pomagamy sobie nawzajem, no i próbujemy coś z tym zrobić. Teraz się zaczną porządki, sprzątanie. Na ten moment jeszcze nie mamy wody, prądu, ale myślę, że za chwilę to, to się zmieni, także jesteśmy dobrej myśli.
Zalane podłogi, meble, a woda wylewa się nawet z szuflad. Tak wygląda sytuacja w domach i mieszkaniach osób dotkniętych powodzią. Jedna z mieszkanek Bodzanowa w gminie Głuchołazy pokazała skalę zniszczeń w jej domu. Relacja Mariusza Studziennego.
Krajobraz jak po wojnie, krajobraz, który odsłania w tej chwili woda, która już opadła. Jesteśmy w miejscowości Bodzanów, w dzielnicy Rudawa, w mieszkaniu u pani Doroty. Dzień dobry pani Doroto.
Dzień dobry, dzień dobry.
No musimy, pokażmy, jak to w tej chwili wszystko, jak to w tej chwili wszystko wygląda, bo w zasadzie woda sięga to ile?
Tu, proszę.
Półtora metra?
Proszę, ja już pokażę może tutaj bliżej. Tak, bo to jest jak na oknie. No to na oknie półtora metra, w granicach półtora metra. Wszędzie się wdarło. Wszędzie wszystko pozalewane, nawet w lodówce. No ale już przejdziemy dalej. Wyspa, zmywarka, indukcje. Postawiłam na wyspie, myślałam, że ta woda nie dojdzie tak wysoko. Poukładałam takie rzeczy po prostu, żeby tylko reszt trochę wyniosłam na górę takich podstawowych rzeczy, ale jak ta woda zaczęła po prostu wzbierać, uciekaliśmy w nocy. Przez bagno zostałam bosa.
I tutaj dalej może wyjdziemy. Podawaliśmy na stół te ciężkie rzeczy. Myślałam, że to też się uchowa. Ale wszystko runęło, wypoczynki runęły w wodę. Meble się wywróciły, nic nie wytrzymało. Tam witrynki pokupowane, wszystko. Wypoczynek też roczny.
Pani Doroto, bo te straty ogromne się wydają.
Masakra, masakra, no. No mówię, piękna, piękne meble do zabudowy, wyspa. Wszystko ładnie wyglądało. W tej chwili nie ma nic. Na górze mamy tylko
Nie ma nic i tak, szanowni państwo, niestety jest w wielu miejscach tutaj w Bodzanowie, w całej gminie Głuchołazy i krajobraz, który właśnie w tej chwili odsłoniła woda, tak wygląda jak w mieszkaniu w domu pani Doroty.
Bardzo przykro patrzy się na to, jakie nieszczęście spotkało wielu mieszkańców naszego regionu. Dla części z nich to już czas sprzątania. Pozostawiamy Państwu jednak pod rozwagę, czy przedmioty, które znalazły się pod wodą, nie będą stanowić zagrożenia dla zdrowia.
Zalecenia sanitarne mówią, żeby takie rzeczy, które są organiczne, podległy skażeniu, nie wiadomo czym, nie wiadomo w jaki sposób, no, zostały usunięte. Wiadomo, że część osób będzie próbowała mimo wszystko ratować takie rzeczy. Tyle tylko, że na nich mogą się rozwijać i będą się rozwijać, czy my tego chcemy, czy nie, w sposób jawny zobaczymy albo nie, różnego rodzaju grzybki, pleśnie, których zarodniki, spory będą emitowane do tego miejsca, gdzie my żyjemy. W związku z tym będziemy sobie to wdychać i czy chcemy, czy nie, przez płuca będą nas atakować. I potem na...
A boimy się pleśni i grzybów w naszych domach. No to problem od lat.
Boimy się, bo to jest czynnik, który dla nas jest no, stosunkowo z jednej strony blisko, a z drugiej strony niebezpiecznie obcy.
A teraz informacje drogowe. Uwaga kierowcy! Aktualna sytuacja na sieci dróg krajowych w naszym regionie wygląda następująco. Na D K czterdzieści Głuchołazy miasto jest wyłączone z ruchu. W miejscowości Mochów od wczoraj wprowadzono ruch wahadłowy sterowany sygnalizacją świetlną. Na drodze krajowej numer czterdzieści pięć w miejscowości Żywocice przejazd został zablokowany do odwołania ze względu na podmycie i uszkodzenie jezdni. Na D K czterdzieści sześć most w Malerzowicach Wielkich zamknięty. Zamknięty do odwołania jest również przejazd przez miejscowość Kamienica. Na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery zablokowany został przejazd przez Skorogoszcz. Pozostajemy w temacie dróg. Gdzie szukać aktualnych informacji o stanie dróg wojewódzkich na Opolszczyźnie? O tym rzecznik prasowy Zarządu Dróg Wojewódzkich w Opolu Arkadiusz Branicki.
Wszystkie informacje zamieszczamy na bieżąco na Facebooku. W ostatnim poście jest tam ciągła aktualizacja. Z tej aktualizacji tysiące osób korzystają, mamy tyle odsłon, e, dlatego że robimy je co pięć, co dziesięć minut. E, Jak tylko spływają do nas wiadomości z terenu od naszych e, pracowników, natychmiast to e, aktualizujemy. To jest z kolei, wiem, że e, wykorzystywane i przez media, i przez Centrum Powiadamiania. E, Wymieniamy się wszyscy między sobą tymi informacjami, bo zdajemy sobie sprawę, że te drogi e, to, to kwestia już nie tyle mm, transportu tylko, ale też i bezpieczeństwa ludzi, którzy muszą gdzieś wyjechać, dojechać, ewakuować się. E, Czasami to mega trudne decyzje, dlatego że te drogi są w dużej mierze podmyte, nie wiemy, co się, w jakim one są do końca stanie, natomiast no, ratowanie życia jest najważniejsze.
To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Opolskiego Flash. Na kolejne zapraszam o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.